W dzisiejszym odcinku przedstawimy technikę chwytu piłki dolnej z asekuracją kolana. Element jest ten podstawowym narzędziem gry bramkarza. Ćwiczenie numer 1. Bramkarz z pozycji siedzącej będzie dostawał piłkę po ziemi, tak aby złapał ją w popularny koszyk. Będziemy zwracać uwagę na prawidłowe ułożenie rąk przy podchwycie. Progresją tego ćwiczenia będzie ustawienie zawodnika w pozycji gotów, gdzie będzie dostawał piłkę na jedną ze stron. W tym ćwiczeniu będziemy zwracać uwagę na to, aby prawidłowe kolano asekurowało piłkę.